Ty to nas zasadziłeś i ja. Ach, no weźcie powietrze. Jak to nasze uprawki urosły? Jeszcze bułaczki chyba potrzebują do dzień. Już widać się korzenie, ale jeszcze trochę potrzebują czasu.
A, to pochodnia była. No to niech będzie. Dobra, mam tutaj.
I poczekaj, ty zostań w łóżku, popatrz się w górę. Bądź w łóżku.
Dobra.
Popatrz w górę.
A cześć!
Cześć! Ja idę po jedzonko. Czy mi już zabrakło? Tak, mi już zabrakło. O, nie ma. Tu? Nie ma? Nie ma jedzenia.
W ogóle?
Nie są tylko złote jabłka.
Nie.
Musimy połowić.
Tak.
Albo raczej ja muszę.
Ja też muszę. Ja mam 4 rybki, mogę ci dać, ale nie, nie jesteś głodna.
Nie, ale ja nie jestem głodna, ja jestem tak, jak powiedziałam.
Ja tam do piekarnika dałem.
Mówimy obok siebie?
Czemu tak?
Jest taki kochany.
Też jesteś kochana, o.
O, no chodź, rybeczko. Jest, płynie. Jest rybcia. Hop. Płynie, płynie. Zostań moją rybcie.
Możliwe. Uwięziliśmy handlarza, nigdzie nam nie pójdzie. Czy on może zniknąć? Chyba nie.
Znowu mi złowiłeś. Chyba. Tutaj ustawię sobie jakieś swoje stanowiska. Ty masz na tutaj, to ja mam tu. Ui, leci. Daleko trochę. Tu, chodź. Nie.
Dobra, ile mam tych ryb?
Zaraz mi kilka tam. Tak, ja mam tylko jedną.
Słońce, blask jego jest taki piękny. Jak wy wszyscy widzowie. Dajcie sobie łapeczki w górę, a nie w dół. I zapraszam was do następnych odcineczków. Zostawcie sobie łapeczki, żebyś... Znaczy samego subika wystarczy, żebyście byli na bieżąco.
Ja idę jeszcze tam, bo przecież byliśmy tam, ale nie zebraliśmy tej ziemi żadnej.
<clears throat> Idę z tobą.
Dobra. Czekaj, czekaj, czekaj. Czy to było tu? Nie wiem, czy to było tu.
To może tam nie było żadnej ziemi.
Aha, o, tutaj chyba.
To utknęliśmy. To nie jest ta ziemia.
To nie jest ziemia, to jest ten granit jakiś, no.
Pod węglem? Tak.
Dobra, to nie.
To już sobie tutaj połowimy.
Możesz tutaj łowić.
A ty gdzie idziesz?
Ja tutaj chcę pokombinować.
Ojej, to ja idę z tobą.
Tutaj my mamy to zejście.
O.
Chwila. A tutaj jak? Aha, tędy chyba.
Ups.
To ja może tutaj nadbuduję.
To jest ziemia, a ta wielka.
Aha, tylko teraz... Czekaj, czekaj. Dobra.
O, dzięki. Hop. Może nie wędeczką, może patyczkiem.
A tutaj? Co tutaj było? Aha, tędy żeśmy weszli. Czyli tutaj sobie... Dobra, tutaj sobie oznaczę, że
Oj, nie.
to jest nasza droga wyjścia.
Ty wszystko byś oznaczał.
Dobra, a ja myślę, że powinniśmy już wracać pomału.
Ja ile mam? 9.
A, to nie jest już ziemia. Dobra, no to wracajmy.
Spokojnie, jeszcze dużo czasu.
Będziesz łowił rybki, ja tam zobaczę, jak tam nasze buchaczki.
No właśnie, troszkę trzeba... Słyszę jakieś te...
Zombie. Ja już spróbuję nasze buraki. Nie.
O, handlarza nie ma.
To tam wszedł pod ten tunel.
Niemożliwe. Nie, po prostu on albo go ten, zabiły go, wiesz?
Kurwa, jak on mógł wejść, skoro jest ten?
Nie, mówię ci, zabiły go te. W nocy moby go mogły dziabnąć i się teleportował gdzieś indziej. Dobra, i teraz trzeba...
No i do sypialni odpocząć po dzisiejszym dniu.
Ziemia. Ile mam tej ziemi? No, 28.
No, się sam.
Całkiem nieźle.
Jeszcze bułaki nie są do zbierania. Próbowałam i niestety nie. Co ty wyczynisz? Ja też mam czynię. Ja będę tutaj ją orać. Wyrzucam ci moją. Ja tam będę tutaj ją orać. Aha. Ja ją będę... Gdzie ta moja muzyka? Jest. No, wszystko orane.
W sumie to można nawet tak. Dobra, teraz idę. O, mam wiadro z wodą. Dobra.
No bo to jest za mało.
Gdzie by to tutaj teraz...
Bo tutaj.
O, dodałem, ale chyba to
No nie, to ta.
tutaj coś rośnie.
Buchaki.
Nie. Jeszcze mało.
No tak, ja próbowałam. No i to się źle skończyło naszego buchaczka.
Dobra, idę sobie nalać, bo o, bo jakaś burza piaskowa idzie. Nie zaszło słońce. Tak?
Burza jest. O, bo to jest tak pochmurno.
Nie, bo już tam zachodziło słońce, wiesz?
Prawda? A to będzie znak, jak zachodzi słońce. To nie zachodzi, po prostu to jest taki deszcz. Bo zawsze jest znak, jak zachodzi słońce. Jest deszcz albo są takie chmurki.
Tutaj będę się ogólnie czuł pewniej. Jak tutaj właśnie będzie takie.
Jeszcze to się boję. Ale nie ma jeszcze znaku, że zachodzi słońce. A ja w sumie na wszelki wypadek sobie pójdę. A w sumie po co? O, jest znak, że zachodzi słońce. Do naszej sypialni, to pędem. Biegniesz?
A skąd masz ten znak, że zachodzi słońce?
I ta bo ta różowe niebo.
Aha, okej.
Ja sobie jeszcze usmażę trochę rybek. Hop, hop. Już. Prześpimy. No śpi. Przepraszam was za to.
I co? I takie będzie pożegnanie na łóżku?
Nie, no co ty. Ja sobie jeszcze podjem, bo już nasze rybci się usmażyły. Już jedna i druga.
Ja też.
Ja mogła w sumie sobie jedną dostawić teraz. Zostaw sobie jedną.
Czekaj, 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 tylko gdzie ty jesteś?
Żeby...
Aha, to tutaj, dobra. Tylko ja cię nie widzę, okej.
I to tyle, jeżeli chodziło o dzisiejszy odcinek.
Czekaj, czekaj, bo ja bym chciał podjeść. A, nie, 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 nie.
Najważniejsze jest jedno, że się spotkaliśmy. Niestety to już nie jest w tym odcinku, ale zapraszam was na nowy odcinku.
Oddal, oddal, oddal. O, ja chcę zjeść.
Ja nie jestem głodna.
No, no, jedz.
Ja nie jestem głodna. Oj, ja do piekarnika weszłam.
Jedz.
Ja nie jestem głodna.
Ale ja, czekaj.
Tak, o.
O.
Smacznego. No chyba poskakać i trochę pochodzić. Pa.
Pa, pa widzowie.
Pa.
Pa, pa.
Widzimy się na następnym odcinku, który a w sumie nie, za bardzo daleko będzie. Pa, pa! Wrócę do was wędką. Pa!